Chciałbym zaprezentować zestaw kamertonów z mosiądzu. Są to kamertony nowej generacji. W odróżnieniu od kamertonów z aluminium. Jest to stop metali aluminium, magnez i krzem. Ale w odróżnieniu kamertony z mosiądzu mają po prostu inną wibrację. Jest to inny rodzaj dźwięku, dlatego zostały wyprodukowane na moje zamówienie. Zestaw C i G jest to zestaw kamertonów, który służy do synchronizacji półkul mózgowych. Tu uaktywniamy dźwięk C i G i stawiamy z dwóch stron głowy i wykonujemy ruchy lekko do góry. Po 5 uaktywnieniach zamieniamy kamertony miejscami. Uaktywniamy i stawiamy znowu z obu stron i przesuwamy lekko do góry, wracamy. Następny zestaw kamertonów z mosiądzu to zestaw C i G, ale z odważnikami, które możemy wykorzystać do równoważenia dwóch części ciała, lewej i prawej. Uaktywniamy kamertony, stawiamy na wysokości uszów i przesuwamy w dół wzdłuż całego ciała do dołu. Wracamy do góry i potem zamieniamy miejscami i znowu 5 uaktywnień. Stawiamy z lewej i z prawej strony wzdłuż całego ciała do dołu i wracamy. Zastosowanie tych kamertonów powoduje, że dwie części ciała ze sobą równoważą się. Następnym zestawem kamertonów jest zestaw Energia 1. W Polsce jest to zestaw znany pod nazwą kamertony anielskie z mosiądzu. Z tym, że z mojego doświadczenia nie do końca nazwa anielskie. Dla mnie jest to zestaw oczyszczający, który stosujemy przed każdą terapią. Zestaw ten powoduje rozbicie wszelkich energii, które są przyklejone do ciała. Jeżeli aura jest odpowiednio zanieczyszczona, możemy ją też oczyścić i podenergetyzować ciało przed każdą terapią.
Różnica jest w dźwięku. Jest to zestaw dosyć głośny, także nie każdy wytrzymuje te wibracje. Zestaw z mosiądzu jest zestawem łagodniejszym, czyli bardziej przyjaznym dla każdej osoby i stosujemy go przed każdą terapią. Uaktywniamy 3 kamertony i ciągniemy wzdłuż aury, oczyszczając, przeprowadzając proces oczyszczający. Na zakończenie każdej terapii polecam zestaw kamertonów z mosiądzu i jest to zestaw dźwięki C, E i G. I tu możemy zagrać kamertonami tercją i kwintą. Ciągniemy też poprzez całą aurę i to jest zestaw, który stosujemy zawsze na koniec każdej terapii. Następnym kamertonem z mosiądzu jest kamerton OT64, który możemy zastosować do stawów kości, kręgosłupa. Kamerton OT64 z aluminium też jest zalecany, też go stosuję. Różnica jest po prostu w rodzaju wibracji, czyli po prostu możemy zawsze zastosować kamerton OT64, uaktywniając, stawiając w dane miejsce, gdzie jest dyskomfort w stawie, w kolanie. A kamerton OT64 z mosiądzu jest to ta sama wibracja, z tym, że sposób rozchodzenia się wibracji w metalu jest całkiem inny. Jest to jakby wir, czyli jeśli mamy jakieś bóle, polecam zastosowanie OT64 z aluminium i OT64 z mosiądzu. Jeśli chodzi o odważniki, jest to metal mosiądz na kamertonie z aluminium i nie jest to coś takiego, co się twierdzi, że ten mosiądz to jest po to, żeby wprowadzić wibrację mosiądzu w skórę. To nie do końca tak jest. Mosiądz jest metalem cięższym od aluminium i powoduje inny rodzaj wibracji. Jest cięższym metalem i powoduje odpowiednie wibracje.
Kamerton OT32 z mosiądzu. Też są dwa kamertony z aluminium i z mosiądzu. Różnica w obu kamertonach jest tylko rodzaj wibracji rozchodzenia się wiru. Z tym, że jeszcze różnica między OT64 i 32 to jest wszystko różnica wibracji. W kamertonie OT64 wibracja przechodzi punktowo wzdłuż kości stawu, a w kamertonie OT32 rozchodzą się wibracje bardziej na bok.
Genau. Also wenn er ganz weiter war, dann
Richtig.